Katarzyna Przybysz-Kulisz, dlaczego jesteś za cyfrowymi pieniędzmi? Całkowita kontrola. Wyjaśniam, pokazuję, tłumaczyliśmy to wczoraj. Nikt nikomu gotówki zabierał nie będzie. Gotówka będzie w obiegu, gotówka, prawo do gotówki, do posiadania, do operowania gotówką jest zapisane i w Konstytucji, i w ustawach. Nie to miałem na myśli, nie to mamy na myśli, mówiąc o tym, że być może z czasem, z postępem pojawi się również jako opcja możliwość korzystania z bardziej ucyfrowionych narzędzi w płacenia, wymiany, waluta będzie się stawała również cyfrowa, ale nie wyłącznie cyfrowa. Musicie zrozumieć jedno, że my w Polsce 2050 nie jesteśmy organizacją przymusu. My jesteśmy organizacją, która daje możliwości. Robimy to, co uważamy za słuszne, z przekonaniem, że czasami rzeczywiście trzeba wprowadzić regulacje, które pozwolą nam obronić się wszystkim. Jak będzie pieniądz cyfrowy w obiegu, ja uwielbiam nowinki techniczne, będę używał, będę pierwszy testował, natomiast zawsze będę miał też pewnie w kieszeni gotówkę, bo gotówka pozwala też na... Ja to doskonale rozumiem, zwłaszcza w państwie, które jest oparte na takiej inwigilacji jak państwo PiS. Nie zawsze musisz mieć ochotę na to, żeby wielki brat znał wszystkie twoje wydatki i wiedział, jakie książki kupujesz, w jakiej restauracji zamawiasz pizzę albo na przykład gdzie chcesz wyjechać na wakacje. Dlatego też nikt gotówki z portfeli nie będzie wam wyrywał.